Huh. Dla Kingi?
Ym, jedynka.
Już ta jedynka. Tam.
Legia.
Uważaj. Tytułowa piosenka debiutanckiego albumu.
Legia to chuj.
Jaką piosenką debiutował Andrzej Dąbrowski?
Po jednej.
Strzelasz? Czy wiesz?
Strzelam.
Le
Do zakochania jeden krok.
Nie.
Legia to chuje.
Przepraszam bardzo, nie, nie mówcie wszyscy na, na nas, bo niepotrzebne to jest. Niestety nie. Siedem nut dla Pauliny. To taka gra, Kinga.
Czemu jest piasecznym tak?
Nie martw się, chodź, nie martw się. O, aż tak. Eee, mm, trzeba zagrać dalej finał. Nie zdążyłem nawet jej przytulić, szkoda. Także generalnie szczęśliwego nowego roku, Kinga, gdziekolwiek jesteś. Trzymamy cię, jesteś druga w tym roku spośród zawodniczek, to naprawdę możesz być z siebie dumna. Eee, musimy kontynuować.